Litością tknięta córka Izraela chustą ociera twarz Zbawiciela. Jezus już ją zamienia wizerunkiem darzy swej świętej twarzy. Pobożna niewiasta ulitowała się, ze łzami w oczach podbiega do Jezusa, podnosi Jego głowę i ociera twarz chustą. Weronika odbiera wizerunek na płótnie i w sercu. O piękna Weroniko, Pan ci wynagrodzi, bądź pewna. Prośmy Zbawiciela, by swe cudowne oblicze wlał w nasze serca, byśmy stawali się podobni do Jezusa.